Zacznijmy rozwiązanie od informacji o objętości stożka. Objętość stożka liczymy ze wzoru 1/3 razy pi razy r kwadrat razy h to się równa 392 pi. Tutaj możemy od razu podzielić to równanie obustronnie przez pi. Następnie pomnóżmy je obustronnie przez 3. Wówczas z lewej strony otrzymamy r kwadrat razy h, z prawej strony natomiast 392 razy 3 to 1176. Teraz skorzystajmy z informacji o sinusie kąta. Sinus kąta jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej. Więc możemy zapisać, że h do l to się równa 0,96. Jak pomnożymy to równanie przez l, to otrzymamy, że h to się równa 0,96 L. Ponadto zauważmy, że tutaj mamy kąt prosty, więc możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa i zapisać r kwadrat dodać h kwadrat to się równa l kwadrat. Przenieśmy h kwadrat na prawą stronę. I zobacz, możemy w tym momencie podstawić w miejsce r kwadrat l kwadrat odjąć h kwadrat. W miejsce h natomiast możemy wstawić 0,96 L. Ja tutaj może jeszcze z tym chwileczkę poczekam. O, i teraz podstawię, OK. L kwadrat odjąć 0,96 L do kwadratu razy 0,96 L to się równa 1176. No i teraz pomnóżmy ten nawias przez tą liczbę. Otrzymamy L kwadrat razy 0,96 L. Celowo nie wymnażam tych potęg. Zaraz zobaczę dlaczego. Tutaj otrzymamy taką liczbę razy L kwadrat razy 0,96 L. No i to się równa 1176. I teraz ja to równanie podzielę obustronnie przez 0,96. Zobacz, ta liczba skróci się z tą liczbą.
I otrzymamy L do potęgi trzeciej odjąć 0,96 do kwadratu to jest 0,9216 i jeszcze razy L do potęgi trzeciej to się równa 1225. Jeżeli odejmiemy od tego wyrazu ten wyraz, to otrzymamy 0,78, jeszcze raz, 0,0784 L do potęgi trzeciej. A z prawej strony mamy 1225. W kolejnym kroku dzielę obustronnie równanie przez tą liczbę. Z lewej strony otrzymamy L do potęgi trzeciej, natomiast z prawej strony taką liczbę. I teraz uwaga, na kalkulatorach prostych, gdybyśmy mieli takie zadanie, to na kalkulatorze prostym nie wyznaczymy pierwiastka sześciennego. Dlatego tą liczbę musimy rozłożyć na czynniki pierwsze. Dzielimy ją początkowo przez 5. Otrzymujemy 3125. To możemy zrobić na kalkulatorze. Teraz tą liczbę dzielimy, otrzymujemy 625. Na 5 to jest 125, na 5 to 25, jeszcze na 5 to 5 i 5 na 5 to 1. Więc L do potęgi trzeciej to jest 5. I tutaj też mamy 3 piątki. Jakbyśmy spierwiastkowali 5 razy 5 razy 5 pierwiastkiem trzeciego stopnia, no to otrzymamy 5, prawda? A zatem stąd mamy L równe, uwaga, 5 razy 5, 25. No i sprawdźcie, czy 25 razy 25 razy 25 to jest ta liczba. Na pewno tak jest. I teraz w tym zadaniu mieliśmy policzyć wysokość stożka oraz promień. Więc jeżeli tutaj pomnożymy 0,96 razy 25, to otrzymamy 24. I tutaj wróćmy, żeby jeszcze policzyć promień. Mamy 25 do kwadratu, to jest 625, odjąć 24 do kwadratu to 576. Czyli R jest równe, tutaj może tak zapiszmy, że R kwadrat równa się 49 i stąd R równa się 7. Jeszcze tylko popatrzę, czy jakieś jednostki tu mieliśmy w zadaniu. Były. Dobra, to pozapisujmy tutaj jednostkę, tu jednostkę i tutaj na końcu jednostkę.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!